Witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym pierwszym filmie na kanale chciałbym Wam pokazać ciekawą możliwość zarabiania na YouTube bez nagrywania filmów. Dużo osób uważa, że nagrywanie na YouTube i zarabianie pieniędzy wiąże się z pokazywaniem swojej twarzy, z drogim sprzętem i tak dalej, natomiast tak nie jest. Jeśli ktoś ma dobry pomysł i sposób na jego realizację, to naprawdę można wyciągnąć dosyć sporo gotówki właśnie poprzez nagrywanie na YouTubie. Jeśli chcecie przeczytać na ten temat poradnik, to na stronie marketingexpert.pl on już jest zamieszczony. Jeśli ktoś woli czytać, spokojnie sobie tutaj poprzyglądać, to zapraszam na marketingexpert.pl, a my przejdziemy teraz do filmu, do działania. Więc tak, jednym z kanałów, które jakby wykorzystują ten sposób, tą ideę, jest kanał Free to Use Music. No i na czym to polega? Przede wszystkim chodzi o to, że jest wiele twórców, którzy wrzucają piosenki do internetu za darmo, w sensie nie tyle za darmo, co jakby do darmowego użytku. Jedynie musimy po prostu w opisie filmu umieścić informacje o autorze, dzięki czemu oni tam mają większy rozgłos i tak dalej, bo ich piosenki używane są w vlogach, w jakichś filmikach i tak dalej. No i jest kilka, zauważyłem, jest naprawdę dużo w sumie kanałów na YouTubie, które wrzucają jakby te piosenki, znajdują to w internecie i wrzucają tak, żeby wszyscy ci właśnie autorzy, ale też ludzie, którzy lubią słuchać takich piosenek, mieli to wszystko w jednym miejscu, także wchodzą na taki kanał i mają wszystkie piosenki, które tak naprawdę mogą użyć w swoich filmach, wideach, czy po prostu sobie posłuchać, bo większość z nich jest naprawdę spoko. No i jednym z takich kanałów jest właśnie Free to Use Music, ale widziałem tych kanałów o wiele więcej i widać, że po prostu no ma to sens ze względu na to, że jest dużo, dużo subskrypcji, dużo wyświetleń, te piosenki są słuchane i tak dalej. Sprawdziłem też, jak dużo pieniędzy są w stanie zarabiać miesięcznie, między innymi ten kanał, ile jest w stanie zarabiać. No i jest to przedział od 1000, około 1000 dolarów do 22 tysięcy dolarów. Jest to spora kwota, jak na wrzucanie czyichś piosenek. Tak naprawdę to jest 10-15 minut roboty No jedynie co, to trzeba być po prostu cierpliwym na to, żeby te efekty były. Myślę, że to tak miesięcznie około 5000 dolarów wyciągają właśnie, ten kanał wyciągałby, ponieważ zauważyłem, że no nie ma włączonego zarabiania, nie wiem, może w jakiś inny sposób monetyzuje swoją pracę lub po prostu, nie no, wydaje mi się, że po prostu musi w jakiś inny sposób, bo tworząc taki kanał on wiedział, na czym to polega, więc wydaje mi się, że ma jakiś inny sposób, na którym o wiele więcej wyciąga pieniędzy. No dobra, ale przejdźmy do konkretów. Jak stworzyć samemu taki film i jak zacząć. Więc tak, wystarczy, że tych piosenek jest pełno stron, na których możecie znaleźć takie darmowe piosenki i tak dalej, ale najprostszym sposobem jest wpisanie chociażby free music i znajdziecie pełno różnych piosenek, które są po prostu darmowe do użytku. Świetnym też kanałem do tego jest NCS, który ma około 20 milionów subskrypcji, natomiast wszystkie te piosenki, no teraz w tym momencie na pewno sami artyści, twórcy piszą do nich, żeby wrzucali ich piosenki i tak dalej, dzięki oni mają content, a twórcy mają rozgłos, więc teraz to się już im fajnie, fajnie, fajnie samo kręci. Tu kolejny 2 miliony, 3 miliony Audio Library, Music for Content Creators. No jest pełno takich piosenek, no copyright. No ale weźmy sobie choćby tą piosenkę. W taki najprostszy sposób możemy po prostu znaleźć takie piosenki. Tak. Ale nie widzę tutaj żadnych informacji o twórcy chyba. No nie ma, nie ma. W takim razie może ten twórca akurat nie zażyczył sobie żadnych informacji, ale wróćmy sobie na kanał Free to Use Music. Wejdźmy na choćby tą piosenkę. Widzimy normalna piosenka, tutaj fajnie jest zrobiony background, natomiast my nie musimy jak na razie czegoś takiego tworzyć przy większej wyświetlalności, czy tam później przy większych subskrypcjach, to wtedy można coś pomyśleć większego, a natomiast na sam początek wystarczy, że po prostu skopiujemy sobie ten film, wrzucimy go sobie na jedną ze stron, która pozwala nam na pobranie muzyki, też filmów wideo w MP4 z YouTube'a. Konwertujemy, możemy pobrać to i ta piosenka już jest tak naprawdę u nas. Później następnym etapem, który jest ważny, jest wybranie zdjęcia. Najlepszym Stroną do tego jest Unsplash, ponieważ tutaj te wszystkie zdjęcia po prostu są darmowe. Możemy ich użyć do własnego, po prostu do użytku własnego, komercyjnego i tak dalej. Weźmy sobie powiedzmy to zdjęcie, pobierzmy. Natomiast widzę, że te rozmiary tego zdjęcia nie są dobre pod wideo. I kolejnym fajnym programem, który chcę Wam przedstawić stroną, jest Canva, canva.com. Jest to świetne, zaraz Wam przedstawię, jak to działa. Natomiast utworzymy sobie projekt 1920 na, czyli takie, jakie są rozmiary filmu na YouTubie. Po czym wkleimy tu sobie to zdjęcie i użyjemy, powiększymy tutaj do takich wymiarów, jakie są na YouTubie. Ok. Tutaj możemy dodać po prostu jakiś tekst typu music, wrzucić sobie jakąś inną czcionkę. Tutaj jest w ogóle ciekawe, są rzeczy, zdjęcia możemy znaleźć i szablony jakieś i tak dalej, więc ten program jest naprawdę bardzo pomocny. Musimy poczekać, aż to zdjęcie się prześle. Tła różnego rodzaju i tak dalej. Ten program. Tak samo później do tworzenia miniaturek będziemy używać tego programu. Miniaturki są bardzo ważne, ponieważ jest to tak naprawdę, no, zanim ktoś kliknie w wasz film, to pierwsze co widzi, to widzi miniaturkę, więc ważne jest to, żeby ta miniaturka była przyciągająca, przyciągała wzrok osoby, która ma w to kliknąć. Natomiast ten background pod tą piosenkę też możemy stworzyć sobie coś fajnego, czyli choćby wrzucić właśnie taki napis w tle, żeby to grało, więc pobierzmy to zdjęcie. No i następnym etapem będzie wybranie jakby wideo edytora, w którym będziemy to wszystko łączyć. W tym wypadku polecam Wam OpenShot Video Editor, ponieważ no jest to darmowy program i bardzo prosty sposób możemy tutaj połączyć tak naprawdę to zdjęcie z tą piosenką. Wystarczy, że przeciągniemy piosenkę i przeciągniemy ten obrazek i tak naprawdę mamy gotowe. Jeśli byłyby jakieś problemy, to piszcie w komentarzach w następnym filmie. Przy okazji następnego filmu pokażę Wam, jak to działa, jak to dokładnie działa. Ja w tym filmie użyję Shotcuta, ponieważ taki mam zainstalowany program tutaj na komputerze. Już przygotowałem sobie tutaj piosenkę, ona już jest tutaj wrzucona. Wystarczy teraz, że przeciągniemy tylko, nie tutaj, tylko tutaj przeciągniemy to.
No i na całym filmie, żeby było to zdjęcie. Polecam też tak, żeby no jakby ten obrazek wychodził tak około minuty, dłużej był ten obrazek niż leciała muzyka, ale to tam takie szczególiki. No i tutaj dajemy eksportuj plik, nazywamy go sobie jakoś, choćby tytułem tej piosenki, no i zapisujemy. On się zapisuje w MP4, bo tak tu zostało zaznaczone. Natomiast teraz kawałek przesłuchajmy, czy to wszystko działa. I jest tak naprawdę, jest background, jest piosenka, więc tak naprawdę wideo już jest gotowe do przesłania na YouTube'a. Więc tworzycie sobie kanał na YouTubie, choćby właśnie taki, który miałby być bazą tych wszystkich darmowych piosenek dla po prostu twórców, czy mogli sobie wejść na wasz kanał i pobrać z niego piosenkę, darmową piosenkę do filmu. I zostawić subskrypcję na waszym kanale, żeby wiedzieć, kiedy dodajecie nowe piosenki i tak dalej. Możecie to zrobić jakby jako polski kanał, możecie to dodawać jakieś zagraniczne kanały, to już od was zależy. Natomiast pamiętajcie, ważną rzeczą jest właśnie też miniaturka, dlatego warto tutaj pokombinować coś, pododawać jakieś efekty. Tutaj w elementach możecie znaleźć bardzo dużo ciekawych elementów, które możecie użyć na tych miniaturkach, tak żeby jakoś to fajnie wyglądało, żeby ludziom, to może nie, no ale w każdym razie, żeby ludzie słuchali, żeby ludziom się podobała miniaturka, bo to jest pierwsze, co widzą, więc albo skipują, albo klikną. Więc warto, żeby ta miniaturka była naprawdę, wyglądała fajnie. No i trzeba pamiętać także o dodaniu tych wszystkich informacji o autorze, żeby nie było żadnych problemów i tak dalej, chociaż tutaj raczej nie powinno być, oni tam cieszą się w ogóle ci autorzy, że ktoś uploaduje ich filmy, no bo to jest dla nich rozgłos i tak dalej, więc zawsze polecam dodawać, jak tutaj macie Kicktracks and Kehart, to znajdziecie tych dwóch twórców. Tu widzę ale w każdym razie wchodzicie na film tej osoby, od której pobraliście ten film, kopiujecie wszystkie linki do mediów społecznościowych twórcy, Jak jest jakaś licencja, no to tak samo to kopiujecie i kopiujecie to free download, więc te dwie rzeczy i tą trzecią wszystko kopiujecie. No a resztę to tak jak oni tutaj możecie dodać jakieś własne, nie wiem, przejście na Instagrama, swojego Instagrama możecie podlinkować link do subskrypcji i tak dalej, żeby to grało, ale pamiętajcie o tych właśnie wszystkich informacjach o autorze. No i chyba to by było na tyle. W następnym filmie chciałbym Wam pokazać, jak używać tagów, bo tak naprawdę najważniejsze tutaj jest teraz cierpliwość, nagrywanie. Polecam tak nagrywać przynajmniej raz dziennie jeden filmik wrzucać, żeby po prostu jakoś to zaczęło hulać. Ale najważniejsza jest wiara w to, że to się uda, powiedzmy, i cierpliwość, a także właśnie to jest bardzo ważne, to jakieś taktyki, techniki, jak to, żeby ten film bardziej wyżej wyrankować i tak dalej w tym wyszukiwaniach. Dlatego w następnym filmie właśnie chciałbym Wam pokazać taki sposób, jak dobierać tagi, jak wysoko po prostu wyświetlać się pod danymi tagami, słowami kluczowymi, tak zwanymi, czy też jak używać tagów, żeby wyświetlać się w proponowanych filmach, pod czyimiś filmami proponowanych. Także jeśli Was to interesuje, zostawcie jakąś subskrypcję, żeby nie przegapić następnego filmu. No i co? I słyszymy się w następnym razem.